Jeszcze z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki powietrzne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją zrozumieć. A bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie.
Wielce czcigodny księże jubilacie Czesławie, drodzy bracia w kapłaństwie według wieku, godności, czcigodne siostry zakonne, kochani, tak bardzo bliscy mojemu sercu Zaborowianie, mili goście zgromadzeni na jubileuszowej uroczystości księdza Czesława. Przed chwilą w czytanej Ewangelii Świętej Pan Jezus mówił nam o tajemnicy Królestwa Bożego, mówiąc:
Całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te Mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: I jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Tobie daru
Dziękowałem razem z wami w tej mszy świętej jubileuszowej Bogu za Jego Matce, za dar kapłaństwa, życia zakonnego. Zawsze po Bogu są ludzie. Dlatego też dziękując Bogu za wszelkie dobro, za to, że właśnie na mojej drodze postawił tak wielu wspaniałych ludzi. Początek pragnę podziękować szanownemu księdzu proboszczowi za jego życzliwość. Niestety nie znaliśmy się do tej pory, dzisiaj dopiero pierwszy raz, bo kiedy ja przyjechałem, księdza proboszcza jakoś nie było. Później mnie nie było ponad rok tutaj w ogóle w Polsce. Nie było możliwości, ale kiedy zadzwoniłem, od razu bardzo chętnie i radośnie zgodził się na to, by mógł, tak jak ksiądz Józef powiedział, przyjechać do swojego gniazda, do tej parafii, w której Cała tajemnica powołania się rozpoczęła i nadalej kontynuuje się. Dziękuję od serca, od duszy za księże Piotrze, za tą życzliwość, za serdeczność, za przyjęcie. Niech Pan Bóg błogosławi i sprzyja nadalej. Tak samo księdzu Maciejowi, księdzu wikariuszowi. Z serca dziękuję księdzu naszemu seniorowi, rodakowi Józefowi za ciepłe słowo. Tak samo za życzliwość, zawsze kiedy się spotykaliśmy, bo byłem u niego w czasie mojej posługi tam na Białorusi, pomagał mi również. Dziękuję za pamięć, za serce. Moim księżom, rodakom starszym, księdzu Stanisławowi, to, przepraszam, że tak mówię starszym, ale są starsi ode mnie, są młodzi, tylko że starsi ode mnie. Księdzu Tadeuszowi dziękuję Wam za Wasz optymizm, za ten przykład. Kiedy byłem jeszcze klerykiem, przyglądałem się Wam uważnie, uczyłem się od Was. Dziękuję Wam właśnie za to świadectwo, za przykład, za Waszą radość, radość kapłaństwa, bo tak zawsze przyjmujemy księdza takiego poważnego, a oni byli niepoważni. Dziękuję Wam właśnie za to. Niech Pan Bóg Was wspiera, dopomaga. Również dziękuję księdzu Sławkowi.